Witam serdecznie. Detektyw Prawdy T V, serwis informacyjny chrześcijan biblijnych. Na wstępie chciałem zaznaczyć, że ten film nagrywam po raz drugi, albowiem y, wcześniej nagrałem bez głosu. Y, złośliwość rzeczy martwych, a tak naprawdę nie włączyłem mikrofonu przez nieuwagę. Y, no ale lecimy do wiadomości. Słuchajcie, były prezydent Donald Trump ostrzegł w poniedziałek, że trzeba obniżyć temperaturę w kraju lub staną się straszne rzeczy. Dodał, kraj jest w bardzo niebezpiecznej sytuacji. Jeśli jest coś, co możemy zrobić, aby pomóc ja i moi ludzie, z pewnością bylibyśmy gotowi to zrobić. Agenci federalni skonfiskowali ponad dwa tuziny pudeł z przedmiotami, w tym jedenaście zestawów tajnych dokumentów z kurortu Trumpa Mar-a-Lago w Palm Beach na Florydzie. Według spisu, który otworzył w piątek sędzia federalny, cztery zestawy dokumentów zostały oznaczone jako ściśle tajne. Najwyższy poziom klasyfikacji, jaki może ustanowić yy, rząd. Trzy zostały oznaczone jako secret, drugi najwyższy poziom, a pozostałe trzy zostały oznaczone jako poufne, najniższy poziom klasyfikacji. No i o czym to świadczy? Jest to kolejna po, Ukra- po wojnie z Ukrainą ustawka. Albowiem Biden w grudniu chce wprowadzić obrót bezgotówkowy, a więc trzeba by to czymś przykryć. Zresztą to nie ma znaczenia, czy Biden wprowadzi obrót bezgotówkowy w grudniu, będzie próbował czy nie, dlatego że to będzie zmasowany atak, to będzie blitzkrieg. Ludzie nie będą mogli się połapać, z której strony mają się bronić. No niestety, tak to wygląda. A propos, a propos mm, właśnie tej ustawki. W ich systemie wszystko ma wyglądać naturalnie. Kłótnie Tuska z Kaczyńskim, czy tak jak kiedyś Kwaśniewskiego z Wałęsą. Ale chciałem wam przypomnieć, że to znaczy tym przypomnieć, którzy czytują mój blog, że w Stanach Zjednoczonych, w stanie Floryda, powstała taka ustawa mówiąca o tym, że każdy obywatel będzie zmuszony do, do e, udostępnienia swojej działki pod ustawienie masztu pięć G. No i teraz jaka jest ciekawostka tutaj? Ano taka, że wyłączeni z tego obowiązku są prezydent Trump oraz, oraz, oraz Bill Gates. No więc takiego mamy antysystemowca, właśnie Donalda Trumpa.
I tak jak wspomniałem, w ich systemie ma wszystko wyglądać naturalnie. Między innymi kłótnie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale podczas debaty prezydenckiej między Aleksandrem Kwaśniewskim a Lechem Wałęsą w latach dziewięćdziesiątych obaj panowie odegrali niezłą scenkę, kiedy to Lech Wałęsa, trzymający sobie na klapie marynarki Izydę, Asztartę, czyli tak zwaną Matkę Boską, powiedział do Kwaśniewskiego, że ja panu mogę podać, ale nogę. Cała Polska była zbulwersowana, uznano to za ordynarne zachowanie, a ileś tam lat później, jak już rozkradli Polskę z obu stron, razem bawili się na urodzinach Wałęsy. Taka to jest właśnie, takie są właśnie realia. Chazary się śmieją z Polaków, śmieją się, mają dobry ubaw, śmieją się i żyją naszym kosztem. Teraz mamy podobnie szopkę, ale nie noworoczną, a wakacyjną. Noworoczna dopiero nadchodzi. Ci, którzy obserwują informacje na bieżąco, nie tylko u mnie, ale na innych stronach czy kanałach, wiedzą dobrze, co, co ma być. Zresztą ja niebawem będę starał się nagrać taki film tylko o tym i temu poświęcę. Nalot ten, który wydarzył się niedawno na, na tą posiadłość Trumpa, ma na celu po prostu sprowokowanie zwykłych obywateli, Amerykanów do powstania i protestów w całym kraju, do protestów w całym kraju, które następnie zostałyby wykorzystane przez F B I do wprowadzenia tajnych agentów przebranych za zwolenników Trumpa albo konserwatystów, aby dokonywać spektakularnych zniszczeń i wykazać, jacy to prawicowcy są źli. Tak to może wyglądać. Taktyka stara jak świat. Przecież według Nerona to chrześcijanie podpalili Rzym i w taką wersję wierzy nawet Gazeta Wyborcza, której właścicielem jest Aaron Schechter. Mam nadzieję, że o takich rzeczach mogę mówić, takich nazwisk mogę używać, nikogo nie obrażam. No właśnie. No i podobno reżim Bidena planuje udawać takiego słabego, poszkodowanego, bombardując własne biura i, i zabijając własnych agentów nawet, poświęcą ich, nawet jeżeli będzie trzeba, w celu wystosowania międzynarodowej prośby o pomoc do O N Z. Innymi słowy, będą prosić o utrzymywanie pokoju. I ja myślę, i tylko, nie tylko ja, bo w zasadzie to jestem jednym z ostatnich, biorąc pod uwagę samych zainteresowanych, czyli obywateli Ameryki, No, według mnie i, i, i takich antysystemowców czekają Amerykę bardzo ciężkie chwile. Mówi się także, że prawdziwym zagrożeniem jest to, że O N Z zaprasza Chiny do okupacji Stanów Zjednoczonych pod przykrywką działań pokojowych lub misji ratowania żywności, ponieważ tak wielu Amerykanów będzie głodować z powodu niedoboru żywności. O tym też Wam pewnie nie muszę tutaj zbytnio mówić. Dobrze wiecie, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Są przerwy w łańcuchach dostaw, są palone magazyny żywności i tak dalej, i tak dalej. Nie mówiąc o tych indykach wymordowanych, no szkoda słów. No więc kontynuując ten wątek, Amerykanie i niektóre portale spodziewają się, że pod przykrywką działań pokojowych wkroczy P L A, czyli główna siła militarna Chińskiej Republiki Ludowej w niebieskich hełmach i będą chodzić od drzwi do drzwi, próbując rozbroić naród amerykański w imię bezpieczeństwa. No i teraz jest to jakby logiczne, dlaczego tak inwestowano w Chiny i w ich armię. I powiem wam tak, problem ludzi zajmujących się geopolityką lub spiskami nawet polega na tym, że analizują oni sytuację na świecie przez pryzmat konfliktów między państwami, a nie sceny ustawianej przez obie strony. To jest scena ustawiana przez obie strony, a nie konflikt między państwami. I trzeba to wiedzieć. Ci, którzy mówią o tym, że to państwa między sobą walczą, na przykład Rosja z Chinami i tak dalej, przepraszam, Rosja ze Stanami Zjednoczonymi, Chiny z, z Ameryką i, i tak dalej, a mają, nie wiem, po, po pięć, dziesięć tysięcy, czy nie daj Boże jeszcze powiedzmy sto tysięcy subskrybentów, to oznacza, że to są kłamcy. Bo, no nie wiem, jest tak dużo, tak dużo informacji, że nie sposób jest, nie sposób jest tego nie wiedzieć. Ja na blogu niedawno udowadniałem, że chińska loża masońska została założona przez Brytyjczyków, czytaj angielskich Chazarów. No więc ludzie, no, no nie dajmy się oszukać, nie dajmy się zwariować. Oni na samej górze się dogadują. Nie ma czegoś takiego jak konflikt Chiny, Stany, czy Rosja, Ukraina lub Tusk, Kaczyński, żeby to bardziej obrazowo było. Panuje tylko zasada dziel i rządź. Biden sprzedaje Amerykę tak samo jak Trump, czy na odwrót. Biden i Trump to wychowankowie jezuitów. Tak samo jak y, spora część aktorów.
Kiedyś opublikowałem taką listę aktorów, którzy są wychowankami szkół jezuickich w Stanach Zjednoczonych. Protestanckim rzekomo kraju. I żaden chrystianin biblijny, tak, chrystianin, bo nie chcę używać słowa chrześcijanin, dlatego że kojarzy mi się to z takimi letnimi chrześcijanami, którzy, katolikami, tak, którzy chodzą na, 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 na śluby katolickie, na, wysyłają sobie wesołych świąt, słuchają metaliki, czy chodzą na dyskoteki i tak dalej, i tak dalej. Więc no, ja stronię od takiego określenia chrześcijanin i dlatego zacząłem mówić, że żaden chrystianin biblijny, i to też takie warunkowe określenie, nie weźmie udziału w żadnych prowokacjach w Stanach Zjednoczonych, ani w żadnych prowokacjach w Polsce. Amerykanie myślący uważają, że najbardziej prawdopodobnym wariantem reżimu w U S A jest upozorować jakiś haniebny atak bombowy na duże amerykańskie miasto. Swoją drogą uważam, że może dojść też do takiego fałszywego ataku nuklearnego gdzieś na jakieś miasto w Polsce. I pewnie jest to już dawno przygotowane, już dawno chcą takich ludzi przeznaczyć na straty, jeżeli mają to w planach. I powiedzą, że jest skażenie. Pamiętacie film Seksmisja? Jak oszukiwali ludzi, którzy, znaczy kobiety, które żyły pod ziemią? Też była farmacja, weź pigułkę, weź pigułkę. No nie chcę teraz y, omawiać y, tego filmu, bo może bym się zagalopował. Y, to, co się dzieje, to nie jest jakiś spontanik. Oni coś szykują po prostu. Coś szykują. I nie tylko właśnie tak jak powiedziałem w Stanach. Bo jeżeli Rosja co rusz y, grozi atakiem nuklearnym, to może to być Wielka Brytania, może to być Polska, y, czy jakiś inny kraj, który dozbraja Ukrainę. I teraz tak, dodatkowo, taki świeży news z dzisiaj. Chiny wyślą żołnierzy do Rosji na wspólne manewry. Jestem teraz na portalu, na portalu W N P, to jest informacja bodajże z dzisiaj i jest o tym mowa właśnie, że chińscy żołnierze pojadą wkrótce do Rosji, by wziąć udział we wspólnych manewrach z wojskami tego kraju, a także innych państw, w tym Indii, Białorusi, czyli naszych sąsiadów, Mongolii i Tadżykistanu, ogłosiło w środę Ministerstwo Obrony w Pekinie. No, niesamowita e, szopka, e, wszystko ułożone pod, pod e, okłamanie ludzi.
Ludzie będą się zabijać, myśląc, że po drugiej stronie jest ich wróg, dlatego że zaufali mm, politykom, którym włos z głowy nie spadnie. O ile masoni mają włosy na głowie, dlatego że panowie w fartuszkach zazwyczaj są w wieku podeszłym. Przynajmniej tak są pokazywani. Widziałem jakieś wielkie spotkania w Wielkiej Brytanii, to byli to zazwyczaj panowie tacy po, po siedemdziesiątce. No więc tym możnym tego świata włos z głowy nie spadnie, jeśli zakładając, że mają włosy. I teraz tak, no Kissinger, chyba, chyba wam o tym mówiłem, mówił w lipcu, w połowie lipca mniej więcej, że wojna będzie do połowy sierpnia. Na razie jej nie ma, znaczy on mówił o wojnie światowej, o ataku Rosji na Stany. Na razie jej nie ma, ale wydaje mi się, że jak zaatakują, to cały świat i to mm, z całym impetem. Chodzą słuchy, że ma to nastąpić pierwszego września. No, może tak, może nie. Ja nie przykładam do tego już obecnie uwagi. Wiem na pewno, że ta jesień będzie bardzo ciężka. I, i to mi wystarczy. A czy pierwszego września coś będzie, czy nie, nie ma sensu wyznaczyć jakichkolwiek dat. Ma to oczywiście jakąś swoją logikę, ale no, nie zajmujmy się tym. Żyjmy tym, o, o czym wiemy na pewno. A wiemy o tym na pewno, że Chiny wyślą żołnierzy do Rosji. Z innej beczki. Powiem wam, że jakiś czas temu jechałem autem z człowiekiem trzykrotnie poddanym eksperymentowi. A jakiemu? No to wiecie. I słuchajcie, nie wartościuję ludzi pod tym kątem. Wielu uważam za, za um, dobrotliwych, dobrych. Tak samo jak jest wielu chamów pośród, którzy, pośród tych, którzy nie przyjęli dźganki. Po prostu w tym przypadku uważam, że no, ktoś popełnił błąd. No ale jechałem po prostu z człowiekiem trzykrotnie poddanym eksperymentowi. No i człowiek ów tak mocno, że tak się wyrażę, no bo ja staram się być dyplomatycznym, a czasami mi się nie udaje, tak mocno nie pachniał, że nie mogłem wytrzymać. I to, co czułem, to taka mieszanka wirusa i odoru z domu pogrzebowego. To nie oznacza, że to ma być jakaś reguła. Od razu mm, pragnę zaznaczyć.
Nie, nie wiem, czy wy czujecie czasami, jak ktoś na przykład um, spośród waszych, nie wiem, dom, domowników um, z rodziny zaczyna chorować, no to czuje się taki, taki um, specyficzny odór w powietrzu, prawda? No więc ja czułem taką mieszankę wirusa, ale też z takim odorem jakby z domu pogrzebowego. No tak, tak mi to y, akurat podchodziło pod takie y, zapachy. No właśnie. Y, ale tak jak wspomniałem, nie, nie każdy po trzech dźganiach taką woń wydziela, na pewno. Yy, nie wiem, może przypadek, a może nie. Yy, dodatkowo miał pomalowane paznokcie na czarno. Yy, nie jest, yy, no i nie jest właśnie tym, za kogo moglibyście go uznać, prawda, że jest no, preferencji jednakowych, jednakowych yy, nie jest, nie jest spod tęczy, bo, bo jakoś tam go zagadałem. Ma kobietę. No ale jak spytałem, skąd taka moda, to oznajmił, że po prostu mu się to, mu się to podoba. Ktoś mi powiedział, że takie, takie paznokcie pomalowane na czarno to jest przejaw pychy, takie, takie bezrozumne papugowanie od innej głupiej mody, na przykład, nie wiem, od tego Szpaka chyba, tak? Że oni chcą być tacy oryginalni, chociaż Szpak, no to jest wiadomo, w klanie, dostaje sukces od, od Rogatego. No ale tak jak patrzyłem na tego człowieka, to pomyślałem sobie, no szkoda ludzi, szkoda ludzi. I jedyne co, to pozostaje się modlić o takich i chyba się modliłem o niego, z tego co pamiętam. Ale o wiele bardziej szkoda mi takich, o których zaraz powiem. Słuchajcie, pewna kobieta po moim tekście o roznoszeniu białka kolca na niezadźganych napisała mi tak, napisała mi w mailu. W ogóle to przepraszam, że nie odpisałem na jeszcze maile, dlatego że się troszeczkę ich uzbierało. A uzbierało się ich też między innymi dlatego, że zlikwidowano mi Facebook. Ci, którzy nie wiedzą, od razu tłumaczę, jak to się stało, bo być może w poprzednim filmie nie informowałem o tym, nie pamiętam dokładnie. Czy może ten film był jeszcze przed usunięciem mi profilu Facebooka Detektyw Prawdy kropka p l. Co się stało? Otóż nie wiadomo skąd, nie wiadomo za jaki artykuł, za jaki link Zablokowano mi dostęp do mojego profilu, nie mogłem nic uczynić, tylko zaproponowano mi administrowanie stroną. Czyli jednym słowem mówiąc, chcieli mnie poddać resocjalizacji. No i ja się na to nie zgodziłem i postanowiłem konto usunąć, profil usunąć, dlatego że no, musiałbym zgodzić się na, na, ich, na ich grę. A ja się nie zgodziłem. Ma to w sobie wiele plusów, między innymi ograniczony hejt, no ale też są minusy takie, że ludzie do mnie nie mogą pisać przez Messengera, przynajmniej przez ten profil. No i pisują maile. Dlatego przepraszam za brak odpowiedzi. Postaram się w ciągu jednego dnia odpowiedzieć. Postaram się, z naciskiem na postaram. A na Facebooku mnie już nie ma. No i chwała Bogu. I chwała Bogu, ponieważ prędzej czy później i tak, i tak wszystko będzie podłączone przez, logowanie będzie przez Facebooka lub przez Google, przez, przez jaki, nie wiem, czy Gmaila. Już teraz są takie strony, nie wiem, chyba na O L X-ie tak jest, że jest, są dwie możliwości, znaczy trzy, jeszcze, jeszcze trzy możliwości wyboru. Przez mail, przez konto Google i przez Facebooka. Ale wracając do tej kobiety, która do mnie napisała, to o roznoszeniu, która, kobiety, która chciała skomentować mój tekst o roznoszeniu białka, kolca na, na niezadźganych, napisała mi tak. Nie mogę zostawić komentarza na blogu, więc piszę do pana prywatnie. Zaskoczył mnie pana artykuł odnośnie przenoszenia białka Spike z osób ym, poddanych eksperymentowi na osoby niepoddane eksperymentowi, ponieważ nie wiem, czy ja tego nie doświadczyłam. Zaszłam w drugą ciążę. Nie jestem zadźgana, jestem zdrowa, młoda i nic mi nie dolega. Niestety moja ciąża przestała się rozwijać i obumarła w drugim miesiącu. Nie wiadomo czemu nagle płód przestał się rozwijać, ale w tym czasie spędzałam dużo czasu z moją całą zaszczepioną rodziną. Nie wiem, czy to prawda, ale poczułam ukłucie w sercu w trakcie czytania pana artykułu. Może to była przyczyna poronienia, może po prostu z przyczyn biologicznych, niestety tego się nie dowiem. Chciałam tylko podzielić się z tym, hmm, chciałam się po, tylko podzielić tym doświadczeniem e, z panem. Dlatego chciałam podziękować z całego serca za pana blog. Zgadzam się ze wszystkim, co pan pisze i bardzo mi pomaga w rozwijaniu mojej raczkującej wiary. Niech Pan Jezus pana błogosławi. Dziękuję za tego maila. Jeżeli mnie słuchasz, szanowna słuchaczko, siostro, wierzę w to, Tobie niech też Bóg błogosławi w imieniu Jezusa. I bardzo mi przykro, że doszło do takiej sytuacji. Jest to wielce możliwe, że tak się stało. I ja ten mail między innymi publikuję po to, żeby, oczywiście bez danych osobowych, po to, żeby inni zaczęli się zastanawiać nad tym, czy tak się może dziać. Ja wiem, że na początku, kiedy ludzie zaczęli przyjmować ten eksperyment, kobiety, to pisałem o tym na blogu, kobiety zaczęły mieć problemy menstruacyjne. To był jeden jakby z takich skutków. Kobiety, które nie były, nie poddały się eksperymentowi, a przebywały w pracy czy w rodzinie pośród takich, którzy się poddali temu eksperymentowi, zaczęły mieć problemy menstruacyjne. No więc może to komuś w czymś pomoże, ale też jest dowodem na to, co ci ludzie robią. Dlatego właśnie opublikowałem ten mail. No, nasuwają się mm, ostre słowa, epitety, ale ja takich nie mogę użyć. Nawet tych kulturalnych nie mogę użyć, ponieważ zamykają nam usta. No i generalnie tutaj ta flaga jest chyba odpowiednia do skomentowania tego, co się dzieje na świecie. Czerwona zaraza pada na, na, na cały świat. Potomkowie Ezawa, Edomici i Lucyferianie chcą ludzkość zniszczyć. Powstaje wiele tragedii. Niestety no, ja robię to, co mogę i no, dlatego wy też powinniście robić, żeby do takich sytuacji nie dochodziło. Powinniśmy ostrzegać innych, e, powinniśmy wysyłać wiadomości, walczyć tak, jak się da, bo tu chodzi o życie i zdrowie ludzi, czy, czy zdrowie i życie. Wybierzcie sobie kolejność, to nie jest istotne, bo albo ktoś będzie chory, albo ktoś będzie po prostu dead. No tak to wygląda. No, musimy coś robić, nie możemy się poddawać. Ja wiem, że jest ciężko, że już mm, wielu traci nadzieję yy, na, na innych zmiany, ale słuchajcie, no, nadchodzi jesień. Będzie źle, dobrze o tym wiecie. I może część ludzi, tych, którym wysłaliście coś tam, coś tam, kiedyś tam, może zmądrzeje. Znaczy nie, no na pewno jakaś część zmądrzeje. Jest, dlaczego jestem pewien? Dlatego, jak to czasami powtarzam, że yy, kiedy się tylko zaczęła yy, planowana demonia, yy, to yy, mój kanał, który miał tam cztery pięć tysięcy, a już go nie ma yy, obecnie, bo skasowali mi dwa kanały, yy, nagle miał dwadzieścia tysięcy subskrybentów, ponieważ przyrost yy, miesięczny był około dwa tysiące. Ale kiedy już jest fajnie, kiedy jest ciepło, kiedy są wakacje, yy, kiedy nie ma nakazów żadnych, yy, mój kanał przestał być interesujący. No więc też trochę jakby straciłem wiarę w ludzi i ja wiem, że mm, No, ten film na przykład obejrzy, podejrzewam, dwa trzy tysiące osób i jakaś tam część znowu dojdzie, obudzi się i dla tych ludzi to robię, owszem, ale mam prawo też do ym, jakiegoś zdegustowania, do ym, utraty lekkiej y, nadziei. Mam do tego prawo, jestem człowiekiem ym, i na, nadal y, będę to robił, dopóki y, cenzura albo nie, nie usunie, albo mnie nie y, usuną, nie, nie unicestwią mnie, czy w jakiś tam inny sposób y, nie zniszczą mnie, ponieważ mają taki arsenał środków, że mogą, mogą mnie zniszczyć na roz, rozmaite sposoby. Fakt faktem, no nie mam takiego zasięgu jak niektórzy na przykład, no nie będę wymieniał, bo już miałem na końcu języka kogoś tam wymienić, kto, kto jest, jest kontrolowaną opozycją i zajmuje się teoriami spiskowymi, aczkolwiek w ogóle nie przyprowadza ludzi do Boga, tak jakby Apokalipsa to był tylko znak bestii, a przecież Apokalipsa y, mówi o tym, y, jak uniknąć, uniknąć zwiedzenia i jak przyjść do Jezusa. I pierwsze trzy rozdziały mówią o tym, y, jakie są kościoły, kto nie zostanie zbawiony, że tylko zbór w Filadelfii prezentował postawy, y, które się podobają Bogu, a reszta, głównie laodycejski, i to teraz żyjemy w tej epoce laodycejskiej, to byli chrześcijanie letni, prawda? Więc Bóg przez, Pan Jezus przez Apokalipsę nawołuje do opamiętania, do uświęcania, a nie do tego, żeby chwalić się czymś, jakąś, jakąś tam wiedzą o znaku bestii, o tatuażu elektronicznym, czy o, wpiszcie sobie tam co chcecie w to miejsce. Szkoda, szkoda tych wszystkich ofiar. Ja przez ten cały okres planowanej demonii, przez te dwa lata ostrzegałem, ryzykowałem wiele, likwidowano mi konta, usuwano mi linki na Facebooku, robiłem co mogłem. Jest mi bardzo przykro czytać takie maile, jak od tej, od tej kobiety. Nie wiem, czy tak do końca jest, ale, ale no, uważam, że warto o tym napomknąć, żeby ludzie może się jakoś tam pilnowali, szczególnie kobiety w ciąży, obok osób takie, takich, które się dały, dały zadźgać, poddały się temu eksperymentowi medycznemu. A może tylko przy takim okresie jakby yy, takim owocowania tego, co się tam dzieje w organizmach tych ludzi świeżo poddanych eksperymentowi. I to chyba na tyle. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Niech Duch Uświęcający Was chroni i prowadzi. Z Bogiem.